Gdzie jesteśmy kolejny dzień. Znowuż na tym, <laughs> co było duży karpi, to duże. Dzisiaj słabszy dzień, ale siedzi. <laughs> Ja, jaki odjazd. Ja myślałem, że to brat mi coś ściągnie. <laughs> A to kurde. <laughs> No idź.
Oh boy.
Patrzcie, ile tutaj małych karpi chodzi. Zanętki rzuciłem, kurde, kawałeczek milimetrowy i ile się spłynęło. Ile się tu tych karpi rzucało, ale to takie dwójki wyskakiwały całe, a jeden to z 2 metry od brzegu się <laughs> rzucił. Miałem zawał dosłownie, tak się go wystraszyłem, jak mi wyskoczył przed nosem. Kurde, chyba mały będzie, bo lekko idzie. W sensie nie walczy, tak jak niektóre. Chociaż odjazd był mocny, więc nie. Ja się tam z tymi małymi karpikami bawię, a to kurde bach odjazd. Nie chcę się pokazać. Kurde, na kokosa dzisiaj. Smużaka kokosowego. Teraz zobaczymy, co to będzie. Chyba, że nie wyjdzie. O, cały czas nie chcę dosłownie no, chociaż na sekundkę się nie pokażę, bo nie wiem, ale raczej karp to będzie standardowo jak na tym łowisku karp. Może sazan będzie, bo walczy. Albo jakieś 4 kilo. I na federka. On tylko spławy robi ogonem. Tak to w ogóle. Jedyne co widziałem to płetwę ogonową, a tak to w ogóle go nie widać. Sam wyskoczył. Rzucił się jakiś. O, znowu. Ty, co to jest? A mur? Bo górną płetwę widziałem. Ale nie. No zmęcz się, skubańcu. Tylko spławy robi. Karp. 4 kilo. Udaje może. Może mniej. 3,5. Około 4. 5 może nie. No nie.
Długi. No podbierak zobacz. Wow! Podbieraka wyskoczył. 4 kilo. Jest! Akurat. O, dumbbellsa sobie ściągnął. Znaczy tego smużaka. Ty. 4 kilo? Zaraz zobaczę na kanale. Taki karp. Ty, 5 kilo. Ty, mój nowy rekord.
Dobra, wypuszczam.
5 kilo. Ja go chcę. Zaraz marzymy matę, ale ona około pół kilo waży. No i popłynął. Teraz będziemy matę ważyć. 5300 jakoś. No to ładny. Ej, mój rekord. Spoko. <laughs> Wydawał się mniejszy.